Witam w kolejnym filmie i zapraszam na wędrówkę połączoną z biwakiem. Dzisiaj wędrówka w takim klasycznym trybie mikroprzygody. Wyruszyłem po południu z Rycerki Górnej. Mój podstawowy i tak naprawdę jedyny cel na dzisiaj to jest wejście na Wielką Raczę, no a potem rozejrzę się za jakimś miejscem na biwak. Dzisiaj mamy taką dosyć podstępną pogodę. Od kilku dni w zasadzie padał deszcz. W górach, w lesie jest bardzo wilgotno. No ale mamy środek lata i słońce operuje dosyć mocno. I mimo że nominalnie nie ma bardzo wysokiej temperatury, to dzień jest bardzo upalny i parny. A przez to ten nasz podstawowy mechanizm chłodzenia, czyli parowanie, nie działa zbyt efektywnie. Wiele interwencji GOPR-u jest spowodowanych właśnie tym, że wśród turystów dochodzi albo do zasłabnięć, albo do udarów cieplnych. Pierwsza sprawa dosyć oczywista, a bardzo często zaniedbywana, to jest oczywiście odpowiednie nawadnianie w trakcie wędrówki. W taki dzień, w upalny letni dzień, w czasie wędrówki powinniśmy wypić 3, 4, 5, czasem nawet 6 litrów wody. Wszystko zależy od tego, jak intensywny będzie nasz wysiłek. Także musimy zadbać o to, żeby mieć przy sobie wodę, upewnić się, że będziemy mieli możliwość, żeby uzupełnić wodę w terenie. Że jeśli nie mamy wody, jesteśmy w terenie i w czasie wędrówki zabrakło nam wody, ale mamy jedzenie, to w tym czasie nie spożywamy tego jedzenia, dlatego że do procesu trawienia jest konieczna woda. Więc jeśli będziemy przyjmować pokarm, ale nie będziemy uzupełniali wody, to tak naprawdę obciążamy nasz organizm i pogłębiamy odwodnienie. Kolejna sprawa to prawidłowy ubiór. Jeśli już korzystamy z technicznej, tak zwanej technicznej odzieży, to wykorzystujmy jej zalety. Jeśli mamy otwory wentylacyjne, które mają polepszać przewiewność naszych ubrań, to wykorzystujmy je. Chcemy, aby nasze ciało było możliwie mocno zakryte. To cienkie, lekkie, przewiewne ubranie paradoksalnie zapewnia właśnie chłodzenie. Podstawowa sprawa to oczywiście nakrycie głowy. W obecnej sytuacji wielu z nas wykorzystuje chusty wielofunkcyjne. I taka wielofunkcyjna chusta Może też nam pomóc w chłodzeniu. Po pierwsze może osłaniać nasz kark przed słońcem, a po drugie możemy zamoczyć taką chustę, założyć na szyję i ona wtedy chłodzi właśnie duże naczynia krwionośne. I to, co jest ważne, to to, że promieniowanie UV przenika przez chmury, także nie tylko w słoneczny dzień musimy się chronić przed negatywnymi skutkami tego promieniowania. No właśnie to promieniowanie będzie się bardzo mocno też przyczyniało do przegrzewania naszego organizmu. No w skrajnych przypadkach oczywiście fundując nam poparzenie skóry. No niesamowicie parno dzisiaj jest. Okulary mi parują, kamery parują. A termometr wskazuje tak naprawdę tylko 20 stopni na plusie. W cieniu oczywiście. Wracając do tematu ochrony przed przegrzaniem, myślę, że bardzo niewielu z nas zwraca w ogóle uwagę na coś takiego jak indeks UV. To jest taki parametr pogodowy, taki sam jak opady, prędkość wiatru, kierunek wiatru, zachmurzenie. I w dobrych aplikacjach pogodowych bez problemu ten parametr znajdziemy, a on nas właśnie będzie informował o tym, jak należy się zabezpieczyć przed słońcem w danym miejscu, w danym czasie. No i co istotne, w górach ten indeks oczywiście się zmienia na niekorzyść. Im jesteśmy wyżej, tym cieńsza jest ochronna warstwa atmosfery, więc tym bardziej przebywając w górach musimy zadbać o dobrą ochronę przed promieniowaniem. Ja wiem, że prawdziwi survivalowcy, bushcraftowcy nie używają kosmetyków, a ja w swoim ekwipunku mam dwa kosmetyki, których nie traktuję jak kosmetyki, tylko właśnie traktuję jako elementy ekwipunku, jako sprzęt techniczny i to jest pomadka czy jakaś maść do ochrony ust i właśnie dobry krem przeciwsłoneczny. Ja oczywiście nie jestem specjalistą od kosmetyków. Musicie się sami rozeznać w tym, który produkt na rynku jest najlepszy. Możecie skorzystać z jakiegoś produktu wielkich korporacji kosmetycznych. Ja akurat tutaj jestem lokalnym patriotą i mogę Wam polecić polską firmę, śląską firmę, firmę Manaslu Outdoor. To są kremy, których ja używam od 2 lat. Przede wszystkim używałem ich w czasie właśnie ultramaratonów rowerowych. No a poza tym tych kremów używają polscy himalaiści. Jeśli to się sprawdza w Himalajach, no to sprawdzi się wszędzie. Powoli zbliżam się do Wielkiej Raczy. Ostatni raz byłem tutaj prawie równo rok temu, w sierpniu zeszłego roku, w trakcie ultramaratonu Carpathia Divide.
Relacja z tego maratonu pojawiła się na kanale. Jeśli ktoś z Was jest zainteresowany relacjami z tegorocznych ultramaratonów, to zapraszam na kanał Mikroprzygody, bo w tym roku już wszystkie relacje będą opublikowane właśnie na tamtym kanale. Wielka Racza za mną. No i powoli, powoli będę się rozglądał za miejscem na biwak. Przejdę jeszcze pewnie parę kilometrów, ale niedużo, tak żeby spokojnie przed zachodem słońca znaleźć miejsce na biwak i spokojnie się rozłożyć. Szlak, którym się teraz poruszam, to jest szlak graniczny. Jestem na granicy polsko-słowackiej. I tutaj mam dla Was zagadkę. Chyba pierwszy raz mam jakąś zagadkę dla Was. Jest słupek graniczny. To jest strona polska. To jest strona słowacka. I na tym słupku tutaj jest taki rysunek. Jeśli ktoś z Was wie, co on symbolizuje, co on oznacza, to napiszcie w komentarzu. No ciekawe, czy ktoś z Was będzie znał odpowiedź na tą zagadkę.
Słyszę już potok. Gdzieś w okolicach tego potoku będę chciał znaleźć miejsce na biwak, tak żeby mieć dostęp do wody. Ale nie zaraz przy potoku. Bo zaraz przy górskim potoku byłoby po prostu za głośno. Może uda znaleźć się jakieś widokowe miejsce, ale nie jest to priorytet na dzisiaj. Nie wiem, czy znajdę miejsce biwaku tak blisko tego strumienia, żeby tu wracać po wodę. Dlatego wypełniłem wszystkie zbiorniki, które miałem. W takiej sytuacji oczywiście przy źródle wody najpierw wypijamy tyle, ile się da. Najlepszym miejscem do przenoszenia wody jest żołądek. Wypiłem tyle, ile się da, żeby opróżnić butelkę. No i uzupełniłem bukłak i butelkę, także mam 4 litry wody ze sobą. Spokojnie powinno wystarczyć na wieczór i na poranek. Także jeśli się okaże, że będę musiał jeszcze trochę powędrować, żeby znaleźć jakieś miejsce na biwak, no to nie będzie problemu z powrotem po wodę. Znalazłem miejsce na biwak. Nie jest ono idealne pod pewnymi względami. Wygląda na to, że wszystko, co tutaj miało się przewrócić, już się przewróciło. Poza tym w prognozach nie ma na dzisiejszą noc zapowiadanych żadnych burz ani silnych wiatrów, także nie powinno być problemu. No natomiast udało się znaleźć miejsce z całkiem niezłym widokiem.
Moja kolacja zaraz będzie gotowa. Zastanawiam się, czy rozkładać tarpa. Prognozy mówią o tym, że nie będzie padać, no ale jestem w górach, także w górach zawsze te prognozy trzeba traktować z ostrożnością. Rozłożyłem zadaszenie. To zadaszenie osłoni mnie trochę przed wiatrem spływającym z góry. No i właśnie zabezpieczy mój śpiwór, moją podpinkę przed tą wilgocią, która znajduje się w powietrzu teraz. Ja powoli będę kładł się spać. Robi się dosyć chłodno. Jestem na wysokości powyżej 1000 metrów, także noc na pewno będzie chłodna. Wskakuję w ciuchy do spania, lokuję się w śpiworze i do zobaczenia jutro. Dzień dobry. No, trochę pospałem, ale traktuję ten krótki wypad jako taki mini urlop, więc pozwoliłem sobie pospać do 9:00. Dobrze, że rozłożyłem tarpa, bo jednak w nocy pojawił się krótki deszcz. Kiedyś mówiłem już o tym, że spanie w hamaku nie jest moim preferowanym sposobem biwakowania, ale właśnie w takim terenie jak Beskidy, gdzie wiem, że po pierwsze na pewno będą drzewa, bo w Beskidach jest bardzo niewiele miejsc, gdzie tych drzew nie ma, to dotyczy tylko najwyższych szczytów. Także po pierwsze wiem, że będą drzewa, a po drugie wiem, że będzie sporo nierównego terenu. Także odpada mi tutaj to podstawowe kryterium, które musi być spełnione przy spaniu na glebie, czyli szukanie płaskiego terenu. Teren, w którym się rozłożyłem, absolutnie by się nie nadawał do spania na glebie, bo jest tutaj teren bardzo nierówny, dużo korzeni poprzewracanych drzew. Hamak ten problem całkowicie rozwiązał. Wszystkie najpotrzebniejsze rzeczy mam tutaj podwieszone pod tarpem w worku wodoszczelnym na lince, a mój plecak wisi na statywie. Oczywiście gdybym nie miał statywu, to mógłbym skonstruować taki prosty trójnóg. Dzięki temu plecak po prostu nie leży bezpośrednio na ziemi. Czas na szybkie śniadanie, no i trzeba ruszać do domu.
Ja już powoli kończę moją wędrówkę. Dziękuję, że spędziliście kolejny biwak ze mną. Bardzo polecam Wam takie krótkie wypady w teren i szczególnie w tygodniu, kiedy na szlakach jest naprawdę pusto, nawet w okresie letnim. Myślę, że dzisiaj, gdy wielu z nas przeszło na tryb pracy zdalnej, no to myślę, że w tym czasie więcej osób może sobie pozwolić na taki wypad w środku tygodnia, wyskoczyć po południu, wrócić trochę później rano do pracy. To tylko jeden dzień w terenie, a naprawdę można nacieszyć się przyrodą. Także jeszcze raz dziękuję za dzisiaj. Dziękuję za wsparcie. Pamiętajcie, że w opisie do każdego filmu znajdziecie sposoby, w jaki możecie wspierać istnienie tego kanału. Do zobaczenia następnym razem.